Dzień dobry Państwu. W ramach już chyba cyklicznych spotkań omawiających zabytki Chojny, a w szczególności Kościoła Mariackiego, chciałbym Państwu przedstawić największą perełkę, którą tutaj posiadamy. Jest to ten fresk o bardzo nietypowej tematyce. Na pierwszy rzut oka zdaje nam się, że wiemy, co on przedstawia, ale jak przyjrzymy się dokładnie, to tu się okazuje, że tu praktycznie nic nie pasuje. Jest to na pierwszy rzut oka typowa scena ukrzyżowania, ale na drugi i na trzeci okazuje się, że tak naprawdę nie wiemy nic o tym fresku. Dlatego krótko omówię. Proszę Państwa, postać z mieczem, postać z kluczem, Piotr i Paweł. Ich nie ma prawa tutaj być, ponieważ jeden uciekł z Golgoty, a drugi się nawróci dopiero za rok czasu. Najważniejsza część to kto krzyżuje Chrystusa. To są kobiety. I to kompletnie nie zgadza się z naszym, jakby to powiedzieć, z przekazem, który my znamy. Kobiety krzyżujące Chrystusa? Tak, proszę Państwa, bo to jest fresk Chrystus ukrzyżowany przez cnoty, bo każda z nich jest jakąś cnotą. Jeden z dwóch w Polsce i jeden z nielicznych w Europie. O tej tematyce oczywiście. Dodatkowo ciekawostką, jak Państwo zobaczcie u góry, widzimy tam takie dwie emotki. Ja się śmieję zawsze to tłumacząc to turystom. Jest to przedstawienie solarne Księżyca i Słońca, ale z takimi uśmiechami, tak jak dzisiejsze właśnie wszystkiego rodzaju emotki występujące w różnych aplikacjach. Co do przesłania tego fresku, w średniowieczu bardzo był zrozumiały dla ówczesnych mieszkańców, ale te przesłanie zatarło się, zanikło na przestrzeni wieków i już kilkakrotnie podejmowano ten temat interpretacji tego fresku, ale wysuwano hipotezy, nie wysuwano wniosków końcowych. Dla mnie najbardziej odpowiednim, które ja przedstawiam, jest to, co powiedział mi kilka lat temu pewien ksiądz, że Chrystus wiedział, że jak zejdzie na ziemię i przekaże te wszystkie cnoty ludziom, to zostanie uśmiercony, krótko mówić. I on się na to zgodził. Zgadzał się, wiedząc, że przekazując te cnoty, poniesie po prostu śmierć za to.